Na kołach Badlands model ma niesamowite przyspieszenie z miejsca. Mimo tego, że jest niesamowita i duża, taka głęboka kostka, model podczas zakrętów dalej trzyma się drogi. A to dlatego, że model jest po prostu szeroki i on zawsze będzie się trzymał drogi.
'Cause I've been to hell and back, you don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back.
Akumulatory do tej pory nam nie spuchły, a katujemy już modelem 25 minut. Spójrzcie również na całe wnętrze. Nasz pokrowiec zdał egzamin. Nie ma tutaj żadnych dużych kamyków, żadnych patyków. Użyliśmy dzisiaj akumulatorów CNHL o pojemności 5200 mAh 4S1P o wydolności 90C. Niedługo będziemy mieli bardzo szeroką ofertę akumulatorów marki CNHL do modeli zdalnie sterowanych samochodów, do samolotów i do helikopterów oraz dronów FPV. To byłoby na tyle. Wiecie już, gdzie uderzać po akumulatory CNHL. Koła Badlands znajdziecie również u nas w sklepie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. A, i nie zapomnijcie o pokrowcu. Na razie.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always